Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom.
Moi drodzy, po wyborze 12 apostołów, kiedy zszedł z góry Pan Jezus razem ze swoimi apostołami i tam na równinie był wielki poczet uczniów i wielki tłum, możemy powiedzieć, że w pewnym sensie zszedł na ziemię. Zszedł razem z nimi, aby zrozumieli, na czym polega ich misja. Misja, która jest misją również Jezusa Chrystusa, uniżenia się Boga. Misja, która nie jest zdobywaniem jak najwięcej zwolenników, tych, którzy będą chwalili, zdobywaniem różnych posiadania różnych <laughs> rzeczy, czy jakiejś władzy, czy jakiegoś zadowolenia, sukcesu. Nie jest to Ewangelia sukcesu. Dzisiaj jesteśmy tak często kuszeni do tego, żeby kiedy przychodzi jakaś bieda, kiedy przychodzi jakieś doświadczenie smutku, czy przychodzi doświadczenie na przykład różnych prześladowań, czy głodu, żeby właśnie korzystać z Ewangelii po to, żeby to wszystko zaspokajać. To jest niebezpieczeństwo konsumpcjonizmu duchowego. Traktuję Boga jako kogoś, kto ma zaspokoić tutaj na ziemi moje wszystkie potrzeby, pragnienia. Natomiast powinniśmy się cieszyć, kiedy potrafimy w tych doświadczeniach wszystko oddawać w ręce Pana Boga. Błogosławieni, makarioi, W Ewangelii Świętego Mateusza, kazanie na górze, słyszymy tam 8 błogosławieństw. Tu Pan Jezus zestawia 4 błogosławieństwa z 4 jakby przekleństwami. Jakby tym biada, które nie jest związane z jakąś szczególną Bożą łaską, wręcz przeciwnie, to biada ostrzega przed potępieniem, że może człowiek się potępić, może nie pójść do nieba, może nie osiągnąć życia wiecznego. W związku z tym dzisiaj Pan Jezus przypomina, jaka jest droga z tej ziemi do nieba. 4 to jest 4 strony świata. To jest jakby też znak, że wszyscy ludzie na ziemi mają podobną szansę zbawienia, jeżeli będą te 4 trudności ofiarowywać w ręce Pana Boga i wykorzystają ten czas, który wydaje się po ludzku przeklęty, na przyjęcie Bożego błogosławieństwa, Bożej łaski, Bożej mocy. Co to znaczy być ubogim? Błogosławieni, szczęśliwi, inaczej święci są tylko wtedy, kiedy, bo nie wszyscy, którzy nie posiadają, są święci. Tylko ci, którzy są ubodzy, to znaczy wszystko mają u Boga, oddają w ręce Boga. I może ktoś posiadać, być właścicielem wielu rzeczy, a może je tak używać, jakby do niego nie należały. Może wspierać biednych, może wiele czynić bardzo dużo dobra tym, co posiada i traktuje to wszystko, co posiada, nie jako swoją własność, tylko jako środek do tego, żeby przychodzić z pomocą i zdobywać Królestwo Boże. Święty Bazyli Wielki napisał, jak bogaty człowiek może osiągnąć życie wieczne poprzez właśnie oddawanie tego, co Bóg mu dał do używania, jest jakoś owoc jego pracy, ciężkiej pracy rąk, do tego, żeby mógł się tym wszystkim dzielić i zdobywać Królestwo Boże. Człowiek, który płacze, to też człowiek, który płacze nad sobą, płacze nad swoimi grzechami. Ten człowiek, który płacze tak jak święty Piotr zapłakał. W tym gronie 12 jest Piotr, który spojrzał w oblicze Pana Jezusa. Dzisiaj Pan Jezus patrzy na tych apostołów, których wybrał i ich ostrzega. I mówi, że wtedy będziecie błogosławieni, kiedy naprawdę zapłaczecie nad swoimi grzechami i będziecie chcieli przyjąć łaskę nawrócenia, przemiany. Czasem warto też przyjąć postawę postu, doświadczyć głodu, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. I wreszcie słuchać słowa Boga i tym się karmić, co Bóg mówi na nasz temat, przede wszystkim jak bardzo nas kocha, i tym żyć, a nie oczekiwać miłości, pochlebstw od drugiego człowieka.
Bo często te pochlebstwa mogą nas zwodzić. Zły duch może karmić naszą pychę. I czasem może się okazać, że ci, którzy nas krytykują, którzy są trudni w naszym życiu, stają się błogosławieni dla nas. Bo może dzięki nim widzimy coś, czego byśmy nie zobaczyli, gdyby ich nie było. Wtedy wychodzą z nas też złe myśli, złe uczucia i wtedy możemy zobaczyć, co możemy jeszcze w swoim życiu zmienić, nad czym pracować. To nie jest tak, że drugi człowiek mnie zdenerwował. No, wywołał we mnie te uczucia, które w sobie nosiłem. I moją jeszcze jakąś zgryźliwość, jakąś pychę, może jakieś moje ambicje zostały urażone. Wtedy trzeba to wszystko na nowo oddawać w ręce Pana Boga, żeby być rzeczywiście ubogim, żeby tego wszystkiego nie trzymać w sobie. Człowiek, który może być nędzny, może właśnie być w sercu takim człowiekiem chciwym, niczym się nie podzieli. Może być takim człowiekiem, który ciągle o czymś marzy i zazdrości. To jeszcze nie jest człowiek ubogi, tylko nędzny, który nic nie ma, który nawet nie ma możliwości niczego ofiarowania. I dzisiaj Pan Jezus zaprasza tych właśnie apostołów, że kiedy ich wybrał, żeby stawali się podobni do Pana Jezusa. Bo bez Pana Jezusa te wszystkie błogosławieństwa nie mogą przyjść. Bo nie ma czegoś takiego jak ubodzy są szczęśliwi bez Pana Jezusa. Nie. Wtedy przychodzi nieszczęście. Tak samo też i smutek, i głód, i prześladowanie. Bez Pana Jezusa to wszystko zamienia się w przekleństwo. Natomiast te błogosławieństwa, tak można powiedzieć, od góry do dołu, tak raz, dwa, trzy, cztery, to są błogosławieństwa związane z mocą Chrystusa, który przychodzi nam i błogosławi. I kiedy w tym wszystkim jesteśmy wierni Panu Bogu, to tak jak w historii różnych świętych, no na przykład święty Franciszek, zobaczmy tego biedaczynę z Asyżu, jak bardzo przyjął te słowa ewangeliczne i prosił papieża o dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby mógł żyć Ewangelią, żeby miał na to pozwolenie, i po drugie, żeby mógł głosić Ewangelię. Ktoś może zapytać, no zaraz, przecież każdy może, powinien głosić Ewangelię, ale żeby ona miała moc, żebyśmy mogli to wszystko ofiarowywać Panu Bogu i nie przypisywać sobie i nie stawać się pysznymi, to potrzeba tutaj posłuszeństwa, potrzeba misji. Ja już nie robię w swoim imieniu, nie robię jakiegoś show, tylko robię to w ramach misji. Kościół mnie posyła.
Kościół uzbraja mocą, którą otrzymał od Chrystusa. Kościół, który od apostołów otrzymał sukcesję apostolską, a ci apostołowie otrzymali właśnie od Pana Jezusa moc, władzę nad złymi duchami, władzę do uwalniania od złych mocy, władzę uświęcania, władzę sakramentalną, ale też władzę przepowiadania, głoszenia Ewangelii prawdziwej, żywej i również władzę pasterzowania, strzeżenia, ostrzegania przed niebezpieczeństwem wilka i odpędzania tego wilka, nazywania zła złem, nazywania grzechu grzechem i ostrzegania, zakazywania czasem wyłączania z grona wierzących tych, którzy są już zepsuci, którzy gorszą innych. Czasem potrzeba też i takiej władzy ekskomuniki. Tę władzę stosował też nawet święty Paweł. Dzisiaj, moi drodzy, usłyszmy te słowa błogosławieni, ale też usłyszmy biada. Biada to jak takie budzenie nas, bo często możemy się uśpić, pójść sobie spać. Apostołowie podczas modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu zasnęli, nie czuwali z Nim. I Pan Jezus ich obudził. Może i dzisiaj też budzi tymi słowami. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Pokusie pychy, samowystarczalności, pokusie bogactwa, sławy, pokusie przyjemności, nasycenia. To jest pokusa, która może spowodować, że człowiek uśnie, nie będzie czuwał i może ulegać innym też grzechom, pokusom. Pan Jezus w Ogrójcu, budząc ich, powiedział: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Przyjmijmy moc Ducha Świętego, abyśmy nie poddawali się pokusie. Wprawdzie ciało słabe, gnuśne, śpiące, czasem z bolącą głową, ale, moi drodzy, te wszystkie słabości Pan Bóg potrafi zamienić w błogosławieństwa. Niech to błogosławieństwo wstępuje na każdego z nas, szczególnie tym, którzy dzisiaj czują się właśnie niezbyt dobrze, tym wszystkim, którzy przeżywają jakąś formę ubóstwa, również w formie zdrowia, samopoczucia. To wszystko możemy dzisiaj ofiarować Panu Jezusowi. Niech Pan Jezus to wszystko przemienia w swoje błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.